Cześć, witajcie na kanale Milion Pomysłów na Minutę. Dzisiaj na naszym stole
15-elementowy zestaw wierteł i gwintowników marki Parkside prosto z Lidla. Zapraszamy!
zapraszamy.
Moi drodzy, ponieważ w sieci gdzieś tam toczyła się dyskusja na temat tych wcześniejszych wersji tych zestawów, że nadają się, że się nie nadają, że są dobre, że są niedobre, po prostu postanowiliśmy kupić i sprawdzić sami. Metalowa puszka, na spodzie napisano OWIM, czyli z jakością będzie pewnie tak sobie. Pierwsza rzecz, do której bym się przyczepił, to mamy tutaj, no to ma nam niby pomóc otworzyć, ale jak leży w ten sposób, to uderza i jest szpara pod spodem, więc będzie nam podnosić i w końcu nam się to zapięcie wyrobi, zwłaszcza że blaszka jest taka, jaka jest. Otwieramy i co mamy w środku? W środku mamy instrukcję obsługi, która znajduje się w tej dolnej części.
To jest podpałka.
Podpałka, tak jak zwał, tak zwał. W górnej części, moi drodzy, mamy 7 wierteł, 7 wierteł do stali. W dolnej części mamy 7 gwintowników oraz pokrętkę. Taką standardową, jak znamy zewsząd. Pokrętka tu jest opisana jako M3 do M12. Jedną ze stron musimy sobie zamontować, przykręcić. Drugą po prostu regulujemy pod rozmiar, który potrzebujemy. Tyle. Łot i cała filozofia. Czy te wiertła poradzą sobie w stali? Zobaczymy. Jakie mamy tutaj rozmiary?
M3, M4, M5, M6, M8, M10, M12.
Tak jest. Natomiast jeżeli chodzi o wiertła, no to są to oczywiście wiertła przystosowane do gwintowania, więc mamy 2,5, 3,3, 4,2, 5, 6,8, 8,5 i tutaj oczywiście zasłania i 10,2. Tyle. Spróbujemy sobie 4 z nich. Myślę, że co drugą po prostu, patrząc od najniższej. Nawiercimy 4 otwory, nagwintujemy, zobaczymy, czy nam wchodzą śruby.
Czy wytrzyma płyta, czy pęknie wiertło lub gwintownik?
Tak jest. To się wszystko okaże. Działamy. Moi drodzy, mamy napunktowane. Mamy napunktowane w 4 punktach. Tak jak mówię, spróbujemy. Płyta ma grubość centymetra. Jest to podstawa od słupa, między innymi. Zapunktowane, patrzymy. Tak jest, wiercenie. Jest.
Jak się skończyła przygoda?
Każdy widział.
Każdy widział, tak? I naprawdę starałem się to robić delikatnie.
I z olejem.
I z olejem, żeby nie było. Jedziemy. W tej chwili mamy wiertło 4,2. Tu już mogę nacisnąć trochę bardziej.
No zobaczymy się, nie tylko prosto, prosto, przyjacielu.
I gwintujemy otwór, piąteczkę. Tym razem dzisiaj. Ale i tak troszkę to trwało. Dobrze, jedziemy.
Delikatnie.
Nie chcę cytować widzom, co mi powiedziałeś, czy długo będę się jeszcze z tym...
Pracował długo z tym. To jest ta mała różnica. Jak sami widzicie, pełna precyzja, skupienie, łapanie wiórków.
Nie łapanie wiórków, tylko patrzę, czy już mi przeszło, czy jeszcze nie. A na razie to mi tylko przechodzą wiórki.
I tak pewnie ludzie zarzucą, że w tak grubej blaszce M3 nie powinieneś robić, dlatego ci pękło.
Czy tak podejrzewam, no ale...
Ale powiem szczerze, ja robiłem w blachach grubości, można powiedzieć, jak Rudy 102 czy T25 na lotnisku w sprzętach. To tam nawet robiliśmy pod M2 śruby i to blacha jest tam 2 cm. I tylko no oczywiście dużo lepszy zestaw.
To co? Bierzemy śrubę i zobaczymy, jak nam to wyszło.
Jacek Niemowa wsadził właśnie śrubkę M5. Dokręć, za czym przytrzyma.
Żeby nie było.
Czy nie wiem, czy jest sens specjalnie przybliżać wam, pokazywać jakość gwintu.
Czy uwierzycie nam na słowo, że jest...
Jest ok, ale mógłby być lepszy. Nie przykręcisz? Nie.
Nie. Czy jest spoko. Jedziemy z następnym. Tym razem zrobimy co zrobimy?
Ósemkę.
Ósemkę. Niech będzie ósemka.
A olejek?
Olejek jest... Ja zawsze olejku to polewałem. Samym olejkiem. Jak już miałem zrobiony pierwszy, wiesz.
To rozumiem, że panią napastowali? Nie.
<laughs> Na sucho.
Rączka, panie dziejku.
Dobrze, biorę rączkę. Może być, nie ma tragedii.
No to już ładna.
Im większy...
Siostro, płaski.
Ta druga była używana. Tam z czegoś zostały. Tak to jest, jak człowiek chce za szybko.
Spokojnie, widzowie mają czas, jak oglądają cię i komentują, czyli mają czas.
I zaraz ktoś napisze, no to nie mam czasu na oglądanie, bo gość 2 minuty już wkręca śrubkę. Nie, no dobra.
No sobie mogę wziąć płaskie ci, ja każdą ci śrubę ci zerwę.
Znaczy, ty może lepiej nie rób, bo wiesz jak jest. <laughs> Zostawiam ją tak. Co nam zostało? Zostało nam M12.
M12.
Wiecie co? Tak, na tamtym gwintowniku ten syf został jakoś tak bardziej i nawet myślałem, że jest uszkodzona powierzchnia metalu. Tu widać, że to jest po prostu Tylko jakiś osadek. No to z grubością skoku też jest zapewne związane.
I cyk, kropelka.
Tą kropelkę sklej, sklej. Znając mnie i moje szczęście, zaraz mi to ochlapie.
Trzyma.
Okej, ale jakość gwintu nie była jakaś mega, mega zadowalająca. Nieźle.
Śmigłem kręcę, w niebo ręce.
Teraz wykręcimy, zobaczymy, jak wygląda ten gwint.
No, śruba na pewno go naprawiła. Śruba na pewno go naprawiła.
No to teraz wygląda tak naprawdę tak, jak powinien wyglądać <laughs> po zrobieniu. Podsumowanie tym razem tak. A co?
A co? No, jak sami widzieliście, szybki film, szybkie podsumowanie.
No nie był to szybki film.
No, ale bo.
Bo ostatecznie wyjdzie szybki po pocięciu i po przyspieszeniu.
No, jak sami widzieliście, dla nas było bardzo długie, dla was to będzie bardzo szybki film po pocięciu i po szybkim, można powiedzieć, przyspieszeniu. Zestaw dla amatora do domu. Żeby raz na ruski rok coś sobie tam poprawić, nie do pracy codziennej. Koszt 35 zł zestawu, więc nie oczekujmy od tego nic wiele. Szkoda M3, wina Jacka, sam połamał, musi sobie odkupić.
<laughs> Dobry jest? Dobry jest. Tak naprawdę, znaczy no ja się spodziewałem niestety tego. Każdy odrobinę inteligentny by się spodziewał, że to się tak może skończyć.
Rzeczywiście no do M3 trochę cienka blacha, trochę zbyt niska cena samego gwintownika, nie? To trzeba dać około 30 zł za taki mały gwintownik, żeby on rzeczywiście sobie z tego typu grubościami poradził.
No ale tu masz 35 za cały zestaw, więc czego się czepiasz?
Co nie zmienia faktu, że rzeczywiście do zastosowań domowych, do zastosowań gdzieś tam amatorskich, tak jak widzieliście, no to jest centymetrówka. No nie wierzę, że będziecie bardzo często robić w takich grubościach.
Nie, no nie ukrywam, ja się w ogóle zdziwiłem, że te same wiertła przewierciły tą blachę.
Ja tak samo, już mieliśmy w pogotowiu naszykowany zestaw wierteł, z których korzystamy po prostu do stali na co dzień. On już sobie tutaj leżał w pogotowiu, bo myśleliśmy, że nic z tego nie będzie. Jak widzicie, wyszło jak wyszło.
Nie jest plasteliną.
Nie jest to plastelina, moim zdaniem jest ok. Zadbane, delikatnie używane, posłużą wam pewnie przez jakiś czas w warsztacie.
No oczywiście czekamy na wasze opinie, podzielcie się, co o tym uważacie. Ja widzę, że Jacek jest na tak, ja jestem taki neutralny. Jest, bo jest jak w domu, to będziesz korzystać. Nie masz, to nie masz.
Znaczy ja oceniam po prostu jakość w stosunku do ceny i do jakby grupy docelowej, dla której to jest, tak? Jest to sprzęt dla amatora, do takich małych warsztatowych prac, do cienkich blaszek będzie ok.
No tak, o, we dwóch powiemy, że przykładowo jest ok, a i tak większość ludzi napisze, że panie, to jest, nie powiem co, tak? Więc chyba tym pięknym akcentem zakończymy. Przypominam, że widzimy się w każdy poniedziałek oraz piątek.
Tak jest, a my na dzisiaj kończymy. Pozdrawiam Was serdecznie i do zobaczyska wkrótce. Cześć!
Cześć!